Witajcie! Zapraszamy Was na pierwszą część podróży po zamkach i pałacach województwa łódzkiego z diabłami i duchami w tle. Opowiemy, w jaki sposób gnieźnieńscy biskupi motywowali wykonawców do terminowego zakończenia zleconych prac. Sprawdzimy, jak kończą się zakłady z diabłem i co wspólnego mają Mieszko Pierwszy, Wikingowie i człowiek przebrany w niedźwiedzią skórę. A na zakończenie przyjrzymy się romansowi wszechczasów z wielką polityką i przepięknymi końmi w tle. Myśląc o potężnych zamkach oraz pięknych pałacach i dworach, najczęściej przychodzi do głowy Dolny Śląsk czy Jura Krakowsko-Częstochowska. Mało kto pomyśli o województwie łódzkim jako o regionie, w którym można zobaczyć cały przekrój zamków, pałaców i dworów, zarówno królewskich, jak i rycerskich czy szlacheckich. A ziemia łódzka obfituje w piękne miejsca. Jedne są bardziej znane wśród turystów, inne dopiero czekają na odkrycie. Zapraszamy na podróż po zamkach i pałacach województwa łódzkiego.
Pierwsze wzmianki o grodzie w Uniejowie pochodzą z dwunastego wieku. Istniała tu wtedy prawdopodobnie drewniana warownia otoczona osadą. W połowie czternastego wieku z inicjatywy arcybiskupa gnieźnieńskiego Jarosława Bogorii Skotnickiego powstał murowany zamek na pozostałościach zniszczonego przez Krzyżaków założenia obronnego. Zamek był uzupełnieniem systemu kazimierzowskich twierdz broniących granic państwa od północy i zachodu. W połowie piętnastego wieku zamek poddano gruntownej przebudowie i dodatkowo ufortyfikowano. W tym czasie budowla prócz zadań rezydencjonalnych i obronnych pełniła też funkcję kościelnego archiwum oraz biblioteki. W Uniejowie odbywały się zjazdy duchowieństwa, a w trakcie wojny trzynastoletniej na zamku trzymano cenne kosztowności i relikwie z katedry gnieźnieńskiej. Gdy po okolicy rozeszły się plotki o drogocennych precjozach, pod zamek zaczęli ściągać wszelkiej maści rozbójnicy. Złodzieje byli tak zdesperowani, że zagrozili wręcz, że będą zabijać małe dzieci, wrzucając je do studni, jeśli do rana nie dotrze do nich informacja o miejscu przechowywania skarbu. Na szczęście pewien młodzieniec wpadł na pomysł wyjścia z tej sytuacji, poświęcając przy tym swoje życie. O pomyśle opowiedział narzeczonej, która nie chciała dopuścić do śmierci ukochanego i postanowiła wziąć ten ciężar na własne barki. Powiedziała złodziejom, że zna miejsce, gdzie znajduje się skarb i chętnie ich do niego zaprowadzi. Wyprowadziła ich na pobliskie mokradła, licząc, że tam ich zgubi. Kiedy bagienna otchłań zaczęła wciągać w swe czeluści oprychów, jeden z nich pociągnął za sobą także dziewczynę. Od tego czasu w parku można spotkać piękną niewiastę ubraną w białą suknię, która tęsknie spogląda w kierunku zamku, wypatrując narzeczonego. Uniejowski zamek służył także jako więzienie dla innowierców i nieposłusznych księży, choć nie tylko. Jednym ze świeckich lokatorów tego przybytku był gdański rzeźbiarz Hans Brandt, skazany w tysiąc czterysta osiemdziesiątym piątym roku za ucieczkę z pieniędzmi, jakie otrzymał od biskupa Zbigniewa Oleśnickiego tytułem zlecenia na wykonanie nagrobka świętego Wojciecha dla katedry w Gnieźnie. Nieuczciwy artysta schronił się w Prusach, gdzie został pojmany, a następnie osadzony w uniejowskim więzieniu, w którym swe dzieło ukończył.
W drugiej połowie piętnastego wieku następuje przebudowa obiektu, mająca na celu przystosowanie go do użycia broni palnej. Służyć temu miały znajdujące się w basztach dwa poziomy strzelnic. W wieku szesnastym dwór arcybiskupi przenosi się do zamku w Łowiczu i Uniejów zaczyna tracić na znaczeniu, przechodzi pod zarząd starostów. W tym okresie zamek zaczyna przeistaczać się w wygodną renesansową rezydencję. Poważne zniszczenia przynoszą wojny szwedzkie. Po drugim rozbiorze Polski dobra arcybiskupie przechodzą na własność państwa pruskiego, a po upadku Napoleona w tysiąc osiemset piętnastym Uniejów wchodzi w skład Królestwa Polskiego. Rząd carski przekazuje zamek estońskiemu generałowi Karolowi Tollowi jako nagrodę za zasługi w tłumieniu powstania listopadowego. Rodzina związana jest z zamkiem do końca pierwszej wojny światowej. Następuje kolejna przebudowa, powstaje także park zamkowy w stylu angielskim. W okresie międzywojennym zamek zostaje pensjonatem dla bogatych kuracjuszy. W czasie okupacji oraz w pierwszych latach powojennych służy jako magazyn zboża i nawozów sztucznych. W latach sześćdziesiątych gmach wyremontowano i zaadoptowano na archiwum, później zaś na hotel i restaurację. Zamek w Uniejowie jest jedną z najlepiej zachowanych budowli obronnych na terenie województwa łódzkiego i jednym z nielicznych tego typu obiektów w Polsce, które przez cały okres istnienia były użytkowane. Pomimo licznych przebudów wciąż można tu dostrzec zarysy średniowiecznej warowni oraz elementy gotyckie i renesansowe. Pomimo funkcji hotelowych przygotowano także małą wystawę muzealną, którą niestety można obejrzeć jedynie w weekendy. Jeśli podoba Ci się nasz film, proszę zostaw łapkę w górę oraz rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień.
Na niewysokim kopcu otoczonym wodami sztucznie wykopanego stawu, na skraju wsi Besiekiery, znajdują się malownicze ruiny ceglanego, późnogotyckiego zamku. Został wzniesiony w piętnastym wieku, a za jego fundatora uważa się wojewodę łęczyckiego Mikołaja Sokołowskiego. Był typową siedzibą zamożnego rodu rycerskiego z wyraźnie zaznaczonymi cechami obronnymi. Okoliczna legenda wiąże pochodzenie nazwy miejscowości z zakładem. Pewien rycerz założył się z diabłem Borutą z pobliskiej Łęczycy o to, że zbuduje zamek, nie korzystając przy tym z siekiery. Tak też zrobił. Nie wiedział jednak o drobnym szczególe, mianowicie jeden z pracujących robotników nazywał się Siekierka. Rycerz więc zakład przegrał i stracił duszę oraz zamek, który nazwano następnie Besiekierami, a Borutę podobno można spotkać przy zamku po zmroku nawet dziś. Według niektórych przekazów historycznych zamek powstał w miejscu stacjonowania drużyny wikingów sprowadzonej dla pilnowania porządku w nowo utworzonym przez Mieszka Pierwszego państwie polskim. Jej historyczna nazwa wywodzi się zaś od nordyckiego słowa besekr, oznaczającego człowieka w skórze niedźwiedzia. Hipotezę tą zdaje się potwierdzać odkryty w pobliskim Lutomiersku masowy grób skandynawskich wojowników. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku właścicielem warowni zostaje biskup warmiński Andrzej Batory, bratanek króla Stefana. Pod panowaniem rodu zamek podupada i w połowie siedemnastego wieku przechodzi w ręce wojewody brzeskiego i łęczyckiego Jana Szymona Szczawińskiego, który rozbudowuje i unowocześnia warownię. W tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym roku zamek niszczy pożar i od tego momentu następuje jego powolny upadek. Ostatecznie opuszczony w dziewiętnastym wieku popada w ruinę. Po drugiej wojnie światowej w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden na terenie zamku prowadzono badania archeologiczne łączone z jego zabezpieczeniem w formie trwałej ruiny.
Ze zamkiem związana jest stara legenda o Białej Damie, która choć na stałe zamieszkuje inne pobliskie warownie, to przed różnymi ważnymi wydarzeniami pojawia się w Besiekierach. Można wówczas zaobserwować jej cień w jednym z okien wieży bramnej, skąd spływa w dół i wędruje wzdłuż resztek zamkowych murów. Przypuszcza się, iż Białą Damą jest duch córki Szczawińskich, która nie chciała wyjść za mąż za wybranego przez rodziców kandydata, gdyż serce oddała innemu. Za karę uwięziono ją w wieży bramnej. Próba ucieczki przez okno za pomocą sznura zakończyła się tragicznie i odtąd jej zjawa snuje się w oczekiwaniu na wybawcę. Z dawnej rycerskiej warowni do dziś pozostały jedynie resztki ceglanych murów. Widoczne są pozostałości domu głównego, zachowane do wysokości pierwszego piętra, fragmenty muru obronnego i jedna ze ścian wieży z przejazdem bramnym. Wyrastające z okolicznych łąk i pól ruiny prezentują się niezwykle malowniczo. Szkoda tylko, że zabezpieczenie ograniczyło się do powieszenia kilku tabliczek i zagrodzenia drewnianego mostu, przez co nie można dziś już wejść na teren dawnej warowni. Położone pośród łąk i pól Walewice to wieś słynna w całej Polsce za sprawą romansu wszechczasów. To właśnie z tym miejscem wiąże się niezwykle romantyczna historia wielkiej miłości pięknej Polki Marii Walewskiej i cesarza Francuzów Napoleona Bonaparte. Pałac w Walewicach wzniósł w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku szambelan króla Stanisława Augusta Poniatowskiego Anastazy Kolona Walewski. Zaliczany do najciekawszych przykładów siedzib wiejskich, powstał według projektu Hilarego Szpilowskiego i był pierwszym piętrowym pałacem klasycystycznym w Polsce.
Najsłynniejszą mieszkanką, a zarazem najbardziej kojarzoną z Walewicami postacią była trzecia żona właściciela, Maria Walewska, wychowana w dzieciństwie przez Mikołaja Chopina, ojca Fryderyka. Trzy lata po ślubie Maria pierwszy raz spotkała Napoleona Bonaparte i z czasem stała się jego oficjalną kochanką. W tysiąc osiemset ósmym roku wyjechali razem do Paryża, a później do Wiednia. Po powrocie do Walewic w tysiąc osiemset dziewiątym metresa urodziła cesarzowi syna Aleksandra, późniejszego dyplomatę francuskiego. W tysiąc osiemset dziesiątym Madame Walewska zamieszkała w Paryżu, w pałacyku ofiarowanym przez cesarza. Po abdykacji i uwięzieniu Napoleona szybko znalazła pocieszenie w ramionach jego kuzyna, hrabiego Filipa Antoine d'Ornano, którego poślubiła w tysiąc osiemset szesnastym roku. Owocem tego związku był Rudolf August, późniejszy francuski polityk i dyplomata. Były to jednak ostatnie chwile życia pięknej hrabiny, która zmarła w Paryżu w grudniu tysiąc osiemset siedemnastego roku. Historia tego romansu tak rozpalała wyobraźnię, że powstały o nim dwa filmy. Jeden jest amerykańską produkcją z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, gdzie panią Walewską grała sama Greta Garbo. Natomiast w kraju powstał obraz Marysia i Napoleon z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w reżyserii Leona Buczkowskiego z Beatą Tyszkiewicz i Gustawem Holoubkiem w rolach tytułowych. Walewickie dobra przeszły w ręce syna Marii i Napoleona, a w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku w ręce jej brata Teodora Łączyńskiego. Później rezydencja i okoliczne ziemie miały jeszcze kilku właścicieli, którzy zaniedbali budowlę i gospodarstwo. Kolejny dysponent, Jan Grabiński, odremontował pałac, a na terenach przypałacowych do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku prowadził hodowlę koni orientalnych. Po wojnie pałac, stadnina i gospodarstwo przeszły na własność państwa i tak pozostało do dziś. Znajduje się tu stadnina koni Walewice, hotel i restauracja.
Pałac, choć lekko zaniedbany, wciąż trzyma fason i prezentuje się okazale. Ciekawym miejscem na spacery i wypoczynek na łonie przyrody jest rozległy, malowniczy park w stylu angielskim, ze stawami, rzeką, wiekowymi drzewami i rzeźbami ogrodowymi w stylu rokoko, które niestety nadszarpnięte są już zębem czasu. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Napiszcie w komentarzu hashtag zobaczmy to razem oraz co chcielibyście jeszcze zobaczyć na naszym kanale. I pamiętajcie o subskrypcji.